Cześć, witam serdecznie. Gdyby żył, dzisiaj skończyłby siedemdziesiąt osiem lat. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Zamościu urodził się Marek Grechuta, jeden z najważniejszych przedstawicieli polskiej poezji śpiewanej. Absolutna legenda obok Ewy Demarczyk, e, która również, e, śpiewała poezję. Marek Grechuta na zawsze zostanie zapamiętany z takich utworów jak Dni, których nie znamy, Świecie nasz, Nie dokazuj czy Serce. Marek Grechuta odszedł dziewiątego października dwa tysiące szóstego roku w wieku zaledwie sześćdziesięciu jeden lat. Został pochowany na cmentarzu Rakowickim w Alei Zasłużonych w Krakowie.